Innowacyjny system belek na pasie. Rękawice. Ochraniacze. Tarcze. Ubrania. Odzież klubowa. Czyli wszystko, czego potrzebujesz na treningu i poza nim. sparring partner kropka p l.
Cześć, dzień dobry, Wiktor Bidas z tej strony, a ze mną przy okazji eventu Superliga Mateusz Jarecki. Cześć.
Witam, cześć.
Mateusz, powiedz mi, jak to się stało, że dzisiaj nie zobaczyliśmy cię wchodzącego do ringu?
Yy, mój zawodnik niestety się rozchorował i musiałem oglądać Superligę z widownią.
Kiedy się dowiedziałeś, że jednak nie zawalczysz?
W sumie to parę godzin przed zawodnik zgłosił, że jest y, przeziębiony.
Mhm.
Ja też trochę byłem, ale chciałem zawalczyć, ale niestety zawodnik więc się rozchorował i nie zawalczyliśmy, więc tyle.
Powiedz mi, e, co się dzieje w głowie takiego zawodnika, który ma za sobą przygotowania, e, jakieś, wiesz, wyrzeczenia i tak naprawdę wiele trudności pewnie, które napotkałeś na drodze do tego eventu, e, który na, właściwie dla ciebie się nie odbył poniekąd. Co miałeś w głowie na te kilka godzin? Jak duży poziom złości i irytacji był w twojej głowie?
Na pewno była lekka złość, taki niedosyt, że nie walczę, bo już byłem nastawiony do walki i tak nagle widzę wiadomość, że nie walczę, ale postanowiłem przyjechać się pooglądać, dopingować kolegów. Bardzo fajnie to wyszło.
Em, tak jak przed chwilą znowu też, zanim włączyliśmy kamerę, powiedziałeś, że ty jesteś zawodnikiem e, od początku kickbokserskim, natomiast rozmawiałem też z twoim kolegą o tym. E, jak ty się odnajdujesz w tej formule, w której jest clinch, w której są te obalenia i te pięć sekund bardzo aktywnej pracy tak naprawdę na e, ziemi, no bo rzeczywiście nie można tam sobie zamulić po prostu i poleżeć, tylko rzeczywiście, żeby to miało sens, trzeba zapracować. Jak się odnajdujesz w takiej formule?
Za mało lata też trenowałem trochę parteru, więc jak dla mnie ta dyscyplina połączona z parterem bardzo fajnie. Chciałem potrenować stójkę, więc teraz trenuję stójkę sobie z kopaniem, czyli kickboxing. Zawalczyłem na pierwszej edycji Superligi, bardzo mi się spodobało. Parter pięć sekund. Spoko sprawa, fajnie.
No, wydaje mi się, że to wymaga taką większą dynamikę tej walki, że rzeczywiście, że w przeciwieństwie do M M A, gdzie możesz skontrolować, obalić sobie, skontrolować przeciwnika, to tutaj to wymaga od ciebie rzeczywiście dużo, dużo pracy.
A jak myślisz, ci zawodnicy, którzy dzisiaj walczyli, których miałeś szansę oglądać, a przez to, że się nie biłeś, to to pewnie miałeś tą szansę dużo, dużo lepszą. E, zaczynając od tych najmł- zaczynając od tych najmłodszych, jak ocenisz to, w jaki sposób oni się odnaleźli i w jaki sposób z twojej perspektywy te walki wyglądały?
Z mojej perspektywy walki tych młodszych, szczerze mówiąc, bardzo fajne. Fajnie się to oglądało. Na pewno może to, to, to nie było to, co młodzież i dorośli, ale fajnie się to oglądało.
No, dzieci ewidentnie z taką y, dużą energią i chęcią rywalizacji, e, ale to płynnie przejdźmy sobie do tej walki ostatniej. E, jakbyś skomentował jakby całą tą e, otoczkę tej walki, bo tam było bardzo dużo zamieszania. E, jeden zawodnik miał jakiś problem z ochraniaczami i rzeczywiście robiło się nerwowo. E, myślisz, że coś takiego bardzo mocno wytrąca zawodników z równowagi i z jakiegoś skupienia?
Myślę, że poniekąd tak, bo Dominik, który walczył z Maxem, czekał w sumie w ringu dwie minuty na, na Maxa. Ja stałem w narożniku u Maxa z Adamem, też zawodnikiem Superligi. Poniekąd to też mogła być trochę zagrywka psychologiczna Maxa, tak to powiem. Myślę, że miał taki styl robienia show tutaj.
Mhm.
Taki bardzo nieprzewidywalny ma styl. No ale myślę, że walkę dali fa- fajną walkę, fajnie się to oglądało. I tyle chyba.
No przede wszystkim bardzo ta walka była taka, e, miała różne fazy. Jeden czasem przeważał, czasem drugi. Natomiast ten niestandardowy styl, jak powiedziałeś, Maxa był rzeczywiście bardzo widoczny. E, gdybyś miał podsumować ze swojej perspektywy całą galę i ocenić ją w skali od jeden do dziesięciu, e, zakładając, że dziesięć to zupełnie super najlepiej, jeden no to rzeczywiście klapa, to gdzie byś umiejscowił tą dzisiejszą ocenę i co byś ewentualnie od siebie poprawił albo dołożył?
W sumie to dałbym dziewiątkę. Fajnie, fajna organizacja. Mega fajny klimat, takie wyjście do, na taką superligę.
No, dziewiątka to, dziewiątka to dobra ocena, e, więc zakładam, że nie za bardzo jest to poprawiać po prostu, nie? Tak mi się wydaje, że to było naprawdę dobrze, ale czy masz coś, co byś chciał na przykład zmienić albo dodać do następnej gali w tej w kwietniu?
Myślę, że nie jestem od tej takiej bardziej strony z, y, organizacyjnej tutaj znanej, więc myślę, że nie dodałbym nic.
Ja wiem, co ty byś chciał dodać. Chciałbym do, chciałbyś dodać swoją osobę do ringu.
Na pewno dodałbym swoją osobę do ringu, no to wtedy byłaby, by, wtedy byłaby dyszka, to racja.
I wtedy byłoby na dziesięć. Świetnie, słuchaj, bardzo ci dziękuję i ja ci życzę powodzenia i mam nadzieję, że w kwietniu się zobaczymy już, jak będziesz wygrywał swoją walkę i wygramy po wygranej walce.
Idziemy po wygrane i do zobaczenia.
Dokładnie. Do zobaczenia, cześć.